Cześć, dziś chciałem Wam co nieco opowiedzieć o konsoli, jaką udostępnia Node. Otóż po zainstalowaniu Node'a uzyskujemy dostęp do konsoli, w której możemy testować kod. Uruchamiamy ją wpisując Node bez dodatkowych parametrów. Po uruchomieniu konsoli widzimy znak większości oraz kursor zachęty. Od tego momentu możemy pisać kod. Zaczniemy od prostego przykładu dodawania. dwa plus dwa i został zwrócony wynik cztery. Próbujemy coś wymnożyć i mamy wynik pięćdziesiąt. Zdefiniujemy teraz zmienną x o wartości jeden. Nie przejmujemy się teraz zwróconym komunikatem, wrócimy do niego później. Wyświetlamy wartość zmiennej x. Rzeczywiście jest jeden. Zdefiniujemy teraz zmienną y o wartości dziesięć i dodajemy zdefiniowane zmienne. Z poziomu konsoli Node mamy dostęp do elementów wbudowanych, takich jak moduł console, który tworzy globalną zmienną o tej samej nazwie, do której mamy dostęp i możemy wywoływać jej metody. Jedną z tych metod jest metoda log, która w tym konkretnym przypadku wyświetli nam w konsoli zawartość zmiennej x. Więcej o możliwościach modułu console powiem w osobnym filmiku. Część z Was zapewne zauważy, że konsola ta działa analogicznie jak konsola, którą możemy uruchomić w przeglądarce Chrome. Aby porównać działanie tych dwóch konsol, uruchamiamy przeglądarkę Chrome, klikamy prawym przyciskiem myszy i wybieramy Zbadaj, a następnie przechodzimy do konsoli. Następnie wpisujemy te same polecenia co w konsoli Node. Jak widać, nie ma żadnej różnicy. Ale czy na pewno te konsole niczym się nie różnią? Otóż różnice występują. Przede wszystkim zauważycie je w dostępie do obiektów, które w jednym przypadku występują, zaś w innym nie. W przeglądarce mamy dostęp do obiektu window, który zawiera jakieś metody i atrybuty. Możemy je dokładnie obejrzeć i się do nich odwoływać. Jednak w Node takiego obiektu nie znajdziemy. Zostanie zwrócony błąd z informacją, że window nie został zdefiniowany. Podobnie ma się sytuacja w drugą stronę. W przeglądarce próżno szukać obiektu proces. Próba odwołania do takiej zmiennej kończy się niepowodzeniem.
Odwołując się w Node do zmiennej proces, otrzymujemy obiekt, do którego metod i atrybutów możemy się odwoływać. Jak widzimy, konsole te są dość podobne, jednak nie identyczne. Więc jeśli chcecie testować jakiś kod w konsoli, to pamiętajcie, aby kod, który będzie uruchamiany przez Node'a, testować w konsoli Node'a. Zamykamy przeglądarkę i wracamy do komunikatów wyświetlanych przez konsolę przy definiowaniu zmiennych oraz wywołaniu metody log na obiekcie console. Otóż konsola, w której pracujemy, domyślnie zwraca wartości wpisywanego polecenia. Dlatego przy poleceniu dodawania dwa plus dwa otrzymaliśmy wynik cztery. Dla operacji mnożenia pięć razy dziesięć wynik pięćdziesiąt. Jednak operacja definiowania zmiennej niczego nie zwraca, więc domyślnie zwracana jest wartość undefined. Podobnie sprawa ma się przy wywołaniu metody log na obiekcie console. Tutaj także nie jest zwracana żadna wartość przez metodę log, w związku z czym zostało wyświetlone undefined. Możecie jednak zapytać, czemu tak się stało? Przecież wyświetlony został wartość zmiennej x. Dlaczego więc pojawił się undefined? Otóż nie będę tutaj wchodził w szczegóły, ale moduł console standardowo wysyła przekazywane do niego dane na jeden z dwóch strumieni. Jeśli nie zapisujemy tych strumieni do pliku, to dane są wyświetlane w konsoli. Szerzej omówię to w kolejnym filmiku przy omawianiu modułu console. Ostatnia rzecz, jaką powinniśmy wiedzieć, to jak wyjść z konsoli. Wychodzimy, wpisując kropka exit. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć.